A więc halo, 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 z tej strony AngryStasioo, słuchajcie, i dzisiaj sobie nagrywamy League of Legends na trybie U R F.
Witaj w Summoner's Rift.
I gramy sobie Akali na midzie. I słuchajcie, gramy się Akali z racji tego, że po pierwsze <laughs> jestem O T P Akali, a po drugie po prostu Akali na tym trybie jest...
trzydzieści sekund do pojawienia się stworów.
Po prostu jest taka broken, że nie wiem. Tak może sobie spamować tym Q. Zresztą, no, no patrzcie, no przecież no, jeżeli tutaj mu zabiera jakoś tak, nie wiem, ze sto H P, to po prostu tak może tym siekać, że nie wiem. Więc to jest piękne na tym trybie.
Mam torbę pełną kłopotów i cały czas śpię.
Więc no, i jeżeli wam się spodoba ten filmik, oczywiście to zostawcie łapkę w górę. Komentarz też możecie jakiś zostawić. Słuchajcie, nie zapomnijcie o subskrypcji, jeżeli jesteście y, pierwszy raz na moim kanale.
Pracuję sama.
Y, I zostawcie, jak już zostawiacie subskrypcję, zostawcie też ten dzwoneczek, żeby nie przegapiać żadnych powiadomień i nowości na moim kanale.
Lepiej zawsze.
I w ogóle słuchajcie, z tego co widzę, to trzech ludzi jest na topie. Co jest dosyć śmieszne. Chyba się nie dogadali nasi przeciwnicy za dobrze. Dobra, bo nas tutaj już karma podchodzi, ja nie zauważyłem jej w ogóle. No i słuchajcie, patrzcie, no przecież ona nie miała mi po prostu co zrobić. Chyba bez szans w takiej sytuacji. Dobra, więc ja się już od razu recalluję dzięki temu, że jest ta armata. Ta tutaj, którą można się wystrzelić po prostu w jakiekolwiek tam miejsce do połowy mapy, to to nie jest problemem recallowanie się, bo zawsze możesz szybko wrócić. To jest właśnie fajne.
Jeżeli są mądrzy, będą się
A ta karma już chyba zacznie trochę ogarniać, że, <laughs> że Akali jest broken i nie będzie już tak, słuchajcie, podchodzić blisko. Dobra. Mamy, słuchajcie, chmurę, więc
Nikt nie mówi nic mądrego.
jeszcze... Dobra, słuchajcie, chyba mam ustawione wszystko tak, jak chciałem. Tak, dobra, mam wszystko ustawione tak, jak chciałem. No i co, możemy ją jechać. Tylko nie wiem czemu, ale ona moim zdaniem strasznie szybko chodzi.
To nie zajmie długo.
Nie wiem, czy wy też widzicie. Z mojej perspektywy. Dobra, ale słuchajcie, na razie nam idzie dobrze. Wygrywamy linię.
Haha, dalej.
Nie wiem, czemu się splashowałem, chyba tylko po to, żeby uniknąć jej umiejętności. Co prawda bym nic nie zrobiła, ale... No ale... Ja, wiecie, mój mózg wie najlepiej, <laughs> kiedy trzeba się splashować. O Jezus, on to już idzie.
Bogowie niestety nie.
Miałem nadzieję, że się zdążę jeszcze zrecallować, ale widzę, że tutaj szybka akcja.
Jezus, ile ona bije.
Pokonany.
O!
Koniec serii.
<laughs> Dobrze, że rzuciłem jej tego Ignite'a, bo bym zginął bez skutku żadnego.
Udało ci się zabić wroga. Przeciwnik pokonany.
Tak to przynajmniej ją jeszcze zabiliśmy.
Sojusznik pokonany.
Te potki sobie jeszcze wezmę. I idziemy już z powrotem <laughs> zabijać ją. Albo on nas będzie zabijać.
Nie jestem tutaj, by znaleźć przyjaciół.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Dobra, jak już jakby ją podejdziemy, słuchajcie, to możemy ją zabić, słuchajcie, łatwo. Mamy bardzo dużą przewagę na blisko, ale na daleko ona nas, słuchajcie, trzyma bardzo dobrze. Gdzie nie jesteśmy w stanie bardzo nic zrobić. No, słuchajcie, pocisnęła nas na przykład teraz
Nie mogą mnie powstrzymać.
Przeciwnik pokonany.
mocno. Ale teraz, jeżeli to dobrze rozegramy, to możemy ją zabić. No, rozegraliśmy to dobrze.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, się już, słuchajcie, recalluję. Bo ona już zaraz tutaj będzie. Nawet nie wiem, czy mnie nie dojedzie zaraz tutaj, ale... A, już trudno. Będę się recallować tutaj na środku. No, przyszło. Chwilę po tym, jak, słuchajcie, wróciłem. Tak naprawdę. Wezmę sobie trochę potek i lecę tam już od razu.
Próbuj nadążyć.
Dobra, teraz mamy też, słuchajcie, jak ją dojechać, ponieważ nasz ult tak fajnie działa, że po prostu możemy ją dojechać.
Przeciwnik pokonany.
Nie, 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 wy...
O pancerze wieży niedługo znikną.
Uciekaj, dobra.
Daj na
Dobra, porobiliśmy ją, słuchajcie, znowu. No po prostu ta Akali na ten tryb to jest jakiś żart po prostu. Ona może robić typów jak chce. Tu wystarczy cały czas klikać Q i... I wygrywasz. <laughs> Tak naprawdę, no to jest cała taktyka.
Tylko jedna zasada ma znaczenie. Wrogowie mają nie wyjść z walki cało.
Przeciwnik pokonany.
O tak!
To Q jest takie broken, Jezus Maria.
Seryjny zabójca.
Skupienie.
Koniec serii. Koniec serii.
Stare sposoby po prostu nie działają.
A na razie wygrywamy w ogóle jakby całą grę. Z czternaście osiem. A jest dopiero szósta minuta, już jest taki wynik ogólnie.
Sai Elesa Kilindi.
A, wszedłem tam, żeby ją zabić i nie pomyślałem, że w serio się... Ej, ja, ja też mogę zginąć. No i, no i zginąłem. Dobra, od razu sobie będziemy składać Rabadona, myślę.
Jeśli wyglądasz niebezpiecznie, lepiej, żebyś była niebezpieczna.
W ogóle pierwszy raz gram na karmę jakby w grze. Nigdy wcześniej nie widziałem w grze, niedawno ją w ogóle zobaczyłem w lobby, to się zdziwiłem, co to w ogóle za postać jest.
Sojusznik pokonany.
No i ona, słuchajcie, nie ma szans z nami po prostu.
Udało ci się zabić wroga.
To jest smutne.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Nie wstrzymuj się! Latriano.
Kurde, tak mnie po prostu kurci, korci, żeby ją tam dojechać, przyciągnąć się i ją zabić, ale dobrze wiem, że może bym ją zabił, ale, ale sam bym też zginął.
Zimna woda.
Przeciwnik pokonany.
To było takie dosyć,
Przeciwnik pokonany.
dosyć mocno nieopłacalne.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Haha, będziesz krwawił przy wahaniu.
Ojej, ale dostałem na pyry. Bo tutaj też można wardować bardzo szybko i to też jest bardzo wkurzające, jak po prostu przeciwnicy mają wszędzie wizję. Ja jakoś zawsze o niej
Jestem własną niebezpieczną.
Przeciwnik pokonany.
zapominam, nie wiedzieć czemu.
Zniszczono twoją wieżę. Sojusznik pokonany.
No. Tak więc słuchajcie, my linię ogólnie wygraliśmy, ale zależy od moich sojuszników, czy wygramy tą grę.
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Tak naprawdę.
Dwa trupy.
Mogę zaraz gdzieś na topa wskoczyć i pomóc, tylko no zaraz najpierw skończę tą wieżę może.
Sojusznik pokonany.
Jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, dobra, i idę tam na topa.
Zniszczyła wieżę.
Albo najpierw jeszcze ją szybko tutaj zabiję. Albo, albo i nie. Dobra, idę na tego topa.
Koniec serii.
Ty w ogóle Lucian przed chwilą przyszedł, więc dobrze, że <laughs> poszedłem na tego topa, bo by nas chyba zabił.
Przeciwnik pokonany.
Mam torbę pełną kłopotów.
Ja trochę się uleczymy i lecimy tam.
Cały czas się.
Koniec serii.
Jest Meretoria, no i tak ciśnie.
Przeciwnik pokonany.
Co?
Koniec serii.
Co to było? Jezus Maria, jak ja damage chory dostałem w ogóle. Masakra. Ale już mamy trzy itemy ogólnie, więc... Więc taka trochę beka. Dziewiąta, <laughs> dziesiąta minuta, a my mamy trzy itemy. To jest U R F. To jest U R F, proszę państwa. To jest właśnie U R F. Dlatego kocham ten tryb.
Nie, jednak ten tryb jest słaby, wiecie, nie polecam go. Dobra, lecę na tego Teemo, słuchajcie. Tam ogólnie wszyscy zginęli, tam gdzie byliśmy przed chwilą.
Tak jest.
Udało ci się zabić wroga.
Dobra, zabiliśmy tego Teemo. Co prawda prawie zginęliśmy przy tym. Ale co tam? Na easy go zabiliśmy. Przecież. I słuchajcie, przydałoby się pomóc może trochę topowi, bo znowu przegrywa.
Koniec serii.
Cisną ich tam strasznie, no. Niemiłosiernie. Wow! Teraz dopiero zauważyłem, że ten Lucian mnie tam podszedł. Ja byłbym zły na siebie, gdybym mnie tam zabił. Dobra, lecę jeszcze raz na tego topa.
Przeciwnik pokonany. Koniec serii.
Dobra. W końcu nam coś wyszło tak, jak chcieliśmy. Idę na bota tam, słuchajcie, widzę, że jest jakiś problem.
Mówili, że
Przeciwnik
I słuchajcie, ten, niedługo wbijam siódmy poziom masterii na Akali. I no już się nie mogę doczekać, no kurde, siódmy poziom masterii to jednak jest sporo całkiem. Jezus Maria, Teemo, za, po prostu mam ochotę cię za jaja powiesić.
Przeciwnik pokonany.
Co ty robisz?
Koniec serii.
Ja już chyba serio nie, nie umiem grać w tą grę.
Sojusznik twoją wieżę.
A, czarno to widzę, czarno to widzę. Mówiłem tak śmiało, że wygrałem, słuchajcie, moją linię, a to jednak chyba nie do końca.
Zostałeś pokonany.
Nie do końca.
Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
Jezus Maria, ten misiek ma taki cholernie głupi damage. Po prostu to jest śmieszne.
Przeciwnik pokonany.
Co on robi? O Jezus Maria. Na szczęście miałem tego Guardian Angela.
Przeciwnik pokonany.
Nie mogą mnie powstrzymać, ale proszę, niech próbują.
Udało ci się
O nie! Czemu ja kliknąłem tą merkę?
Zostałeś pokonany.
Kurde, Orianna też jest broken w sumie na ten tryb, no bo ona ma to takie swoje znikanie i może to w sumie co chwilę robić. Ha! Ukradłem. Ukradłem, ale i tak jestem zadowolony, że ukradłem, bo on mi wcześniej ukradł.
Dominacja. Przeciwnik pokonany.
No, co on mi tak bije?
Nie do powstrzymania.
Ta gra jest jakaś chora. Dobra, ja bym, słuchajcie, zrobił smoka teraz szybko.
Przeciwnik
Niby ten smok podobno jest lepszony, <laughs> ale to moim zdaniem i tak jakby nie działa to zupełnie. Wystarczy, będę sobie klikać Q. Moglibyśmy w sumie też barona zrobić na easy. Albo tutaj ktoś jest. Tutaj ktoś był w tych krzakach. Dobra, zabiliśmy na szczęście my barona, nie ukradł nam. I jeszcze ukradłem tego fraga.
pokonany.
Totalnie. A, bym się wkurzył, gdyby ktoś mi tak zabrał fraga. No ale to ja zabrałem, a nie mi zabrali, więc czemu mam się ścigać?
Zostałeś pokonany. Koniec serii.
Dobra, jesteśmy już sobie, słuchajcie, i lecimy na topa. Do naszej kochanej Oriany.
Udało ci się zabić
Na, którą na szczęście zabiliśmy. Ja nie byłem tego taki pewien. Przez chwilę.
Koniec serii.
Masz nauczkę.
Postawię tutaj, słuchajcie, wizję. I znowu, słuchajcie, zapomniałem o tych wardach. Ile? Pięć postawiłem.
Zimna stal i cel to wszystko, czego potrzebuję.
Jezus Maria. Auć. Auć. X D. Ale uciekłem. O, jesteśmy już za O Jezus Maria.
Przeciwnik pokonany.
Jak ja się cieszę, że miałem tego.
Udało ci się zabić wroga.
Że miałem tego Guardian Angela. Tak mi się wkurzył, gdy Tani mi znów zabiła.
Sojusznik pokonany.
To jest jakaś masakra. Teemo to jest jeszcze jakaś gorsza masakra.
Zostałeś pokonany.
Jezus Maria, Teemo!
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Spustoszenie! Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Dwa trupy.
Okej, nie wiem, chyba Akali dostała, słuchajcie, nerfa, już nie może przenikać przez ściany swoim E.
Unicestwienie.
Teraz słuchajcie, póki oni są zabici, puszujemy na maksa, jak tylko się da. O Jezus Maria, wierzę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Puszujemy też, słuchajcie, inhibitor.
Udało ci się zabić wroga.
Co prawda ukradłem <laughs> tego typa, ale i tak jestem zadowolony, że go zabiłem.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
W ogóle teraz yy, na tym levelu moje Q zadaje yy, więcej niż moje yy, ten, niż moja R K.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, kończymy to, myślę.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
G G. Jest. No więc trzymajcie się, w sumie jeszcze się w lobby zobaczymy, więc zaraz się widzimy. Teraz słuchajcie, my się jeszcze widzimy tutaj w lobby, żeby wam pokazać, jakie miałem staty, no. A plus dostaliśmy w sumie nie najgorzej. Mm. Dałem, słuchajcie, honor Vel'Kozowi, dlatego że tam czasami naprawdę nieźle cisnął. I zresztą miał chyba na jedno, miał najwyższy wynik w naszym teamie. I jaki był damage, słuchajcie. Yy, no, taki trochę fatalny miałem, moim zdaniem. Ale no co, no, fragów było trochę, co prawda <laughs> zginęliśmy też trochę razy. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii. Trzymajcie się i cześć.